Zapraszam Cię do wspólnej jogowej rozgrzewki. Usiądź na piętach, z wdechem unieś ręce, spójrz za dłońmi. Z wydechem dłonie na kolana, zaokrąglij plecy. Wdech, mostek do przodu, spójrz w górę. Wydech, okrągłe plecy, broda do mostka. Wdech, mostek do przodu, spójrz w górę. Zacznij wykonywać delikatne okrążenia tułowiem, cały czas kontynuując ten ruch, przechodząc przez okrągłe plecy i wypchniętą klatkę piersiową do przodu. Zmień kierunek okrążeń, poczuj w ciele swobodę, poszukaj luzu. Jak największe koła. Zatrzymaj się i z wdechem unieś ręce, spójrz za dłońmi. Z wydechem opuść dłonie na matę, przejdź do pozycji 4 punktów, ustaw kolana na szerokość bioder. Z wdechem ciężar w przód i kilka okrążeń. Tutaj swobodne, duże koła biodrami. Pomału zmień kierunek tych okrążeń. Zupełnie miękko, w swoim własnym tempie. Jeszcze kilka razy. I pomału zatrzymaj się w pozycji 4 punktów z wdechem. Prawa noga prosto do tyłu, do ugięcia wydech. Kilka dużych okrążeń prawym kolanem. Staraj się, żeby koła były jak największe, stabilne ciało. Wdech, kolano w górę, mostek w przód, kolano, czoło, wydech, prawa stopa między dłonie. Z wdechem ręce w górę, wydech. Opuść dłonie do klatki, z wdechem ramiona do boku, z wydechem skręć za prawym ramieniem. Oprzyj lewą dłoń nad prawym kolanem, odepchnij się mocno. Prawa łopatka mocno w tył, spójrz za dłonią. Wdech, ręce w górę. Wydech, dłonie na matę, prawe kolano do lewego. Z wdechem lewa noga prosta w tył, do ugięcia z wydechem, kilka dużych okrążeń lewym kolanem. Rozgrzewaj biodro, zmień kierunek okrążeń. Pełna kontrola. Z wdechem kolano w górę, z wydechem lewa stopa między dłonie. Ręce w górę, wdech, wydech. Dłonie do klatki, ramiona do boku, wdech, z wydechem skręć za lewym ramieniem. Oprzyj prawą dłoń nad lewym kolanem, żeby dokręcić się jeszcze bardziej. Spójrz za lewą dłonią, mocno skręć kręgosłup. Wdech, ręce w górę.
Wydech. Dłonie na matę, lewe kolano wraca. Przenieś dłonie do przodu, zachowując biodra nad kolanami, spróbuj opuścić klatkę piersiową na tyle, na ile to możliwe. Ramiona są wyprostowane z przodu. Możesz opuścić na matę czoło lub brodę, jeśli to możliwe. Myśl o tym, żeby mostek spływał coraz niżej. Pamiętaj o podwiniętej kości ogonowej. Staraj się z kontrolą, z każdym kolejnym wydechem opuszczać mostek w dół do maty. Kilka spokojnych oddechów w tej pozycji topniejącego serca lub szczeniaczka. Z kolejnym wdechem przenieś ciężar ciała do przodu, opierając się na przedramionach, połóż się na brzuchu. Przenieś dłonie do klatki piersiowej, unieś klatkę, oderwij biodra z wydechem. Biodra do pięt, kręg po kręgu wdech do przodu i z wydechem. Przejdź do psa z głową w dole. Pochodź sobie w pozycji, ustaw stopy na szerokość bioder, poskręcaj ciało, znajdź luz. Ugnij kolana, unosząc pięty, przyciągnij klatkę piersiową i opuść pięty w dół na tyle, na ile to możliwe. Połącz stopy z kolejnym wdechem, patrząc przed siebie. Zacznij, nie odrywając nadgarstków, na prostych nogach wędrować w stronę dłoni. Jak trzeba, ugnij nogi, ale spróbuj dojść stopami do samych dłoni, tak żeby opuszki palców dłoni były w linii palców stóp. Z wdechem spójrz przed siebie, prostując plecy. Wydech pełen skłon Uttanasana, tułów do nóg. Nogi mogą pozostać lekko ugięte kilka razy. Poruszaj głową z wdechem, unieś ręce, tułów w górę. Wydech, dłonie do klatki piersiowej, ręce w górę, wdech, wydech przez ugięte nogi, Uttanasana, pełen skłon, guzy kulszowe w górę. Wdech, spójrz przed siebie, prosty kręgosłup. Z kolejnym wydechem prawa noga do tyłu. Opuść prawe kolano, z wdechem unieś ręce, wyciągając ciało. Z wydechem opuść dłonie na matę. Przenieś lewe kolano do kolana prawego, ciężar ciała do przodu, podwiń palce stóp. Z kolejnym wydechem mostek, broda na matę. Niska kobra wdech, unieś klatkę piersiową, ściągnij łokcie. Z wydechem przejdź do psa z głową w dole, siadając najpierw na piętach.
Zatrzymaj się w psie. Połącz stopy pomalutku. Z wdechem unieś prawą nogę wysoko. Rozciągnij ciało. Z wydechem przynosząc prawe kolano przy klatce piersiowej, prawa stopa między dłonie. Z wdechem obie ręce w górę, Anjaneyasana. Wydech, dłonie na matę, lewa stopa do prawej. Spójrz przed siebie z wdechem, prosty kręgosłup i wydech, pełen skłon. Kręg po kręgu z wdechem, ręce w górę. Wydech, dłonie do klatki, Tadasana. Ręce w górę, wdech, spójrz w górę. Wydech, pełen skłon, Uttanasana. Spójrz przed siebie z wdechem, wydech, lewa noga daleko do tyłu, lewe kolano w dół, niska Anjaneyasana, rozciągnij przód ciała. Z kolejnym wydechem opuść dłonie na matę, kolano do kolana. Modyfikowana chaturanga, ciężar w przód, oczy łokci w przód, wydech, mostek, broda w dół. Niska kobra, wdech, ściągnij łopatki, opuść barki. Grzbiety stóp na macie. Z wydechem pies z głową w dole. Spokojne oddechy. Palce w dłoniach szeroko, połącz stopy, z wdechem lewa noga jak najwyżej. Z kolejnym wydechem lewa stopa płynnie między dłonie. Pomóż stopie, jeśli nie trafia. Wdech, ręce w górę, Anjaneyasana. Wydech, dłonie na matę, prawa stopa do lewej. Spójrz przed siebie z kolejnym wdechem, wydłużając kręgosłup. Z wydechem pełen skłon, przytul tułów do nóg, nogi mogą pozostać ugięte. Przejdź stopami palce pięty, palce pięty trochę szerzej, tak żeby znaleźć się w pozycji malasany. Dłonie do klatki piersiowej. Staraj się rozpychać łokćmi, staraj się odpychać łokciami kolana, kilka razy pokołysz się na boki. Łokcie są od wewnętrznej strony kolan. Staraj się szukać wydłużenia kręgosłupa. Nawet jeśli pięty nie dotykają maty, przenieś prawą dłoń przed prawą stopę. Unieś lewą rękę wysoko, otwierając klatkę piersiową. Druga strona. Lewa dłoń przed lewą stopę, z wdechem prawa ręka w górę i wydech. Dłonie z powrotem do namaste.
Pokołysz się jeszcze kilka razy. Oprzyj dłonie na matę. Przenieś do tyłu prawą, lewą stopę, wracając do pozycji psa z głową w dole. Pochodź sobie chwilkę. Z wdechem unieś prawą nogę. Z wydechem przenieś prawą stopę pomiędzy dłonie, oprzyj lewą piętę na macie. Z wdechem przejdź do pozycji wojownika drugiego. Upewnij się, że ramiona są w linii barków. Podwinięta kość ogonowa, biodra nisko. Z wdechem wyprostuj prawą nogę i opuść prawą dłoń w dół. Spójrz w górę za lewą dłonią. Możesz opuścić prawą dłoń na matę lub nogę, tak jak czujesz. Staraj się szukać wydłużenia obu boków w pozycji trójkąta. Z wdechem przejdź do wojownika drugiego, a z wydechem dłonie na matę, pies z głową w dole. Z wdechem lewa noga w górę, jak najwyżej. Wydech, lewa stopa między dłonie. Prawa pięta w dół od prawej ręki. Wojownik drugi, wdech. Popraw się w pozycji. Oddalone obojczyki, aktywne ramiona. Z kolejnym wdechem wyprostuj lewą nogę, przenieś lewą dłoń na nogę lub matę. Staraj się wycofywać prawą łopatkę, układając ją nad lewą. Spójrz w górę. Z wdechem uginając lewą nogę, wojownik drugi. Z wydechem powrót do psa z głową w dole. Zatrzymaj się w pozycji. Pochodź sobie z wdechem ciężar do przodu, z wydechem opuść kolana, usiądź na piętach. Unieś ręce z kolejnym wdechem, z wydechem skręć ze swoim lewym ramieniem, odkładając prawą dłoń za udem. Z wdechem ręce w górę, wydech, skręć ramieniem prawym, spójrz za siebie. Z wdechem obie ręce w górę, z wydechem odłóż czoło na macie. Dziękuję.